Wierzenia dawnych Słowian, a właściwie ich religia, dzieli się na tak zwane etapy, to może złe słowo, ale powiedzmy obrządki. I jeśli chodzi o śmierć i obrządek pogrzebowy, to Słowianie wierzyli w życie pośmiertne. Nie były to zapewne wierzenia jakieś bardzo rozwinięte, niemniej istniała w nich rzeka, przez którą dusze zmarłych albo są przewożone na łódkach, albo też muszą przejść po moście. Spotyka się także motyw opłaty za przewóz. W związku z tym po śmierci każdej osoby oczywiście przerzucano przez wodę, przez kładkę. Od nieda- do niedawna, przepraszam, było to jeszcze praktykowane jako mm, popularne e, w północnej Rusi. Po śmierci czuwano przy zmarłym, opłakiwano go, po czym wynoszono z domu w taki sposób, żeby zmylić mu drogę, na przykład przez okno, na wypadek, gdyby zechciał wrócić i straszyć domowników. Ciało zmarłego palono, aby dusza, e, inaczej nazywana nawią, szybciej dostała się w, w zaświaty, do krainy Nawi. Tam Bóg, Wołos, Weles, oceniał dusze według ich postępowania i dawał im albo szczęście, albo męki. Bardziej przyziemnym, a zarazem bardziej praktycznym powodem palenia e, zwłok e, mogła być wiara w to, że zmarli mogą wracać do świata żywych. Niekiedy przyjmują wtedy postać wampira, <clears throat> tak, czyli, wam, e, czyli wąpierza, którego od Słowian zapożyczyło tak zwane Hollywood. I tak udanie zresztą. Dzięki wysysanej krwi ciało wampira się nie psuje. Jedynym sposobem na pozbycie się potwora jest odkopanie ciała i ucięcie głowy, którą potem należy położyć mu koło stóp, żeby nie mógł jej dosięgnąć, o to chodzi. Oraz przebić ciało kołkiem, najlepiej osinowym lub gwoździem. Dodatkowym zabezpieczeniem było wrzucenie czegoś ostrego do urny z prochami, przyciskanie jej kamieniem lub obracanie do góry dnem. O paleniu zmarłych przez Słowian donosili chętnie wczesnośredniowieczni podróżnicy arabscy i europejscy, zaświadczając zarazem o samobójstwie lub zabójstwie i paleniu wdów. Za czasów pogańskich Bolesław, za czasów pogańskich, czyli Mieszka Pierwszego, Po pogrzebie, czyli jeszcze za czasów jego ojca, źle powiedziałam, przepraszam. Po pogrzebie każdego męża, którego palono na stosie, obcinano głowę jego żonie. I w ten sposób dzieliła jego los po śmierci. E, możemy to przeczytać w starych kronikach e, bodajże z ósmego wieku. I teraz taki cytat. Obyczaje ich są podobne do obyczajów Hindusów, stwierdza Abdul Hasan al-Masudi w pierwszej połowie dziesiątego wieku. Trudno jednak uznać taki zwyczaj za powszechny, choćby z tego powodu, że podwójne groby spotyka się niezmiernie rzadko. Są oczywiście też inne źródła, które mm, mówią, i tutaj kolejny cytat. Kiedy mężczyzna zostanie spalony, przychodzą następnego dnia, biorą jego prochy i wkładają do urny. Potem kładą urnę na szczycie pagórka. Gdy upłynie rok od śmierci zmarłego, domownicy, cała rodzina, zbierają się nad jego grobem. Przynoszą dużo miodu, który wypijają oraz robią nasyp na grobie. Następnego roku również przychodzą. Koniec tego cytatu. Eee, także sami widzicie. Słowiańskie cmentarze znajdowały się na polach i w lasach, co miało swój początek w stosowanym już od czasu neolitu zwyczaju użyźniania ziemi popiołem. E, I tutaj teraz dam taką wstawkę, jeśli chodzi o aktualne wydarzenia, czyli rok dwa tysiące dwudziesty, dwudziesty pierwszy. E, poczytajcie o odkryciach z okresu neolitu w mieście Olsztyn. dwa tysiące dwudziesty rok. Kosmas, czeski kronikarz z przełomu dziesiątego, przepraszam, jedenastego i dwunastego wieku, opowiada o współczesnych sobie czasach księcia Brzetysława, który zakazał pogrzebów po lasach i polach. Groby z szóstego, siódmego i bodajże ósmego wieku to w przeważającej mierze pochówki ciałopalne, czyli prochy chowano do ziemi w tak zwanych popielnicach. Niekiedy prochy rozsypywano w miejscu spalenia ciała. Nad urną lub resztkami pogrzebowego stosu sypano też niekiedy kurhan. Czasem urnę stawiano na takim kurhanie albo na słupie wkopanym, albo na słupie wkopanym w, w kurhan, tak? We wschodniej Słowiańszczyźnie istniały też wtedy pochówki szkieletowe, które od końca siódmego wieku rozprzestrzeniły się również u Słowian zachodnich, pochówki takie nakurhanowe. W tych grobach znajdujemy narzędzia, broń, ozdoby, naczynia oraz yy, w przypadku dzieci jakieś zabawki. Czyli wszystko, co mogło być potrzebne na tamtym świecie. Stąd można wysnuć wniosek, że nie różnił się on tak bardzo od świata, w którym nasi przodkowie przebywali za życia. Na grobach zmarłych palono też ognie, żeby było im ciepło i tak dalej.
i zostawiano dla nich pokarm. Przyjęcie chrześcijaństwa wpłynęło na zmianę tego obrządku. Zaniechano palenia ciał zmarłych. Nadal jednak kulminację ceremonii pogrzebowej stanowiła trizna, zwana też strawą. To określenie w szesnastym wieku zastąpiono zapożyczoną z łaciny stypą. Trizna. Obrzęd strawy nie polegał wyłącznie na spożywaniu pokarmów. Niekiedy, jak na przykład na Rusi, w kolejnym nagraniu opowiem bliżej o tym, czym tak naprawdę jest Ruś. Podobnie jak w starożytnym Rzymie, na cześć zmarłego urządzano gonitwy, zapasy, tańce. Czyli, mówiąc bardzo kolokwialnie, grubszy balet. Dziękuję.